Cześć kochani, tu twenty Dollars Investments i dzisiaj chciałbym Wam przedstawić token Aero, bądź też Aero od Aerodrome Finance i naprawdę jestem mega bullish, jak to mówią Amerykanie, na punkcie tego tokenu. Oczywiście nie jestem doradcą finansowym, słuchajcie, o co chodzi. Aerodrome Finance to pochodna Velodrome Finance, z tym, że Velodrome Finance jest na Optimizmie, znaczy blockchainie Optimism, natomiast Aerodrome Finance jest na blockchainie Base, którego też jestem mega zwolennikiem. Oba są tak naprawdę Layer dwa blockchainami Ethereum, czyli blockchainami warstwy drugiej, które mają dosłownie ułamek ceny tego, co się płacimy za warstwę pierwszą Ethereum, czyli gas fees, czyli opłaty za, za to, że transferujemy cokolwiek, że coś swapujemy, że wykonujemy jakiś kontrakt, to na Base jest to naprawdę, to są centy, jak nie dziesiątki, jak, jak, albo nawet i setne centa. To są mega małe pieniądze, bądź też no, no małe pieniądze na maksa, w zależności co, co wykonujemy, bardzo mało płacimy, a nie płacimy pięćdziesiąt sto dolarów jak na Ethereum. Aerodrome Finance, słuchajcie, ma, jest naprawdę <laughs> no, w stanie zwyżkowym. Widzicie, że na wykresie sześćdziesięciodniowym to to podrożało o ile? O tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć procent. O ja cię. Ja niestety zarobiłem, niestety, no tak, no w zwykłym świecie to by powiedzieli, to jesteś nienormalny. Niestety zarobiłem zaledwie jakieś czterdzieści procent, może trochę więcej na, może pięćdziesiąt procent, no nie wiem, no ileś wtedy zarobiłem na tym tokenie, bo trochę wcześniej go kupiłem. Nie kupiłem go niestety ech, tam, gdzie by właśnie patrzę sobie tutaj w oktober, december, tak, no niestety w tamtym okresie słyszałem o tym tokenie, natomiast nie kupiłem go i teraz ponoszę tego koszta, to znaczy może nie koszta, no bo zarobiłem na nim i mogę sobie go sprzedać. Nie zamierzam, od razu mówię. Natomiast yy, byłbym po prostu jeszcze bardziej ustawiony niż jestem. Token to jest A M M, czyli Automatic Market Maker, czyli automatyczny animator rynku. Czyli coś takiego jak giełda scentralizowana, z tym, że jest to giełda zdecentralizowana. Możecie wykonywać rzeczy takie, jak robimy na giełdzie, czyli możemy swapować tokeny, możemy je, yy, tak naprawdę liquidity pair robić, możemy no wiele rzeczy robić takich, które robimy po prostu na zwykłej giełdzie. Czyli jeżeli mamy dwa tokeny, to możemy sobie te dwa tokeny w parze odpowiedniej, w zależności jaka pula jest liquidity pool, czy to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czy osiemdziesiąt na dwadzieścia, czy to, czasami to są nawet trzy tokeny, tu akurat nie spotkałem się, ale są też takie więcej puli, na przykład gdzie jest więcej tokenów. E, słuchajcie, no robicie pulę płynnościową i dostajecie tak naprawdę fees, to się nazywa, czyli takie, no można powiedzieć, e, no jakiś procent tego, że ktoś korzysta z tej puli płynnościowej, bo wy wrzucacie ten token, prawda, i za to dostajecie jakąś parę tokenów, powiedzmy, że to będzie Wrapped E T H i E T H, no to dostajecie dwadzieścia procent, powiedzmy, tam pięćdziesiąt procent Wrapped E T H i pięć-, i pięćdziesiąt procent E T H, czyli Ethera i zawiniętego Ethera, czyli Ethereum. I dodatkowo są tak zwane incentives, czyli takie inicjatywy, e, czy takie dodatkowe nagrody za to, że korzystacie z ich liquidity pools i dostajecie właśnie na przykład token Aero od Aerodrome Finance. Możemy też swapować, czyli zamieniać tokeny i w tym momencie po prostu dostajemy najlepszą, e, możliwą opcję, w-, jedną z najlepszych opcji, e, w momencie, gdy próbujemy zeswapować tokenów. E, Ona wyszukuje nam dobre, e, dobrego swapa, czyli takiego, który jest tani, który jest bezpieczny. Możemy zatwierdzić transakcję i w ten sposób, e, wygrywa Aerodrome Finance, ponieważ bierze jakiś tam fees, e, czyli powiedzmy jakiś tam podatek jakkolwiek, bardzo mały, chciałem dodać, za to, że mm, obsługuje nas po prostu w, we wzięciu tych tokenów, zeswapowaniu. Natomiast my dostajemy token taki inny, zamieniamy na przykład Ethereum na, na przykład na jakikolwiek inny sobie wymyślcie, na jakikolwiek token U S D C na przykład i w tym momencie macie najlepszy, najlepszą opcję, żeby to zrobić. E, token, e, jest mega tak naprawdę w-, wznoszący, jeśli chodzi o jego wykres. Tu widzicie, że no, jeśli chodzi o market cap, no to mamy tu siedemset dwadzieścia jeden milionów. Uważam, że ten token spokojnie, spokojnie pójdzie dziesięć razy do góry w przeciągu roku. To jest moja subiektywna opinia, ale spokojnie uważam, że, że tak będzie. Żałuję po prostu, tak jak powiedziałem, że wcześniej w niego nie wszedłem. Ale zobaczycie, że bardzo niedługo, <laughs> tak mi się wydaje, no nie, no mogę powiedzieć, zobaczycie, ale wydaje mi się, że bardzo niedługo będzie on w pierwszej setce. E, jego kolega Velodrome Finance jest na blockchainie Optimism, który niestety mm, nie jest już on, e, tak, e, tak naprawdę bullish jak ten, mimo że też bardzo dobrze się trzyma. To jest, to jest tak naprawdę podobny, mm, to jest ten sam team z tego co, co wiem, e, albo bardzo podobny, zbliżony, tak? I, i tylko widzicie, że tutaj nie ma aż takich wielkich po prostu, e, skoków, e, zysków jak na Aerodrome Finance. Po pierwsze dlatego, że jest to blockchain Base, a Base blockchain jest naprawdę mega, mega bullish teraz. Ludzie po prostu chcą korzystać z tego blockchainu, bo jest mega szybki, jest zdecentralizowany, jest bezpieczny, a do tego współpracuje z nim kto nie kto inny jak, yy, Coinbase, czyli jedna z największych giełd na świecie, współpracuje sobie właśnie z, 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 tym, z tym blockchainem, bo to jest ich blockchain, tak? Blockchain Base należy do Coinbase, oni stworzyli ten blockchain jako warstwę drugą Ethereum i naprawdę od, od kiedy weszło Dencun Upgrade na Ethereum, no to yy, widzicie tutaj, we are excited to announce that the Base Ecosystem Fund has market acquired Aero Position. Widzicie, że nawet ekosystem Base'u to wspiera e, bardzo mocno ten Aerodrome Finance i wydaje mi się, że to jest najlepsza, no jestem prawie pewien, że to jest najlepsza, według mnie, według mnie oczywiście tak, najlepsza zdecentralizowana giełda, najlepszy automated market maker na blockchainie Base. Ludzie kochają ten, ten blockchain, bo powiedzmy, że Amerykanie no, nie, nie wchodzą tak często na Binance jak my. Wy zapewne korzystacie z O K X-a, z Binance, a tu oni mają głównie Coinbase. Tam jest bardzo łatwy dostęp do tego Coinbase'u. Przecież Coinbase teraz wprowadził E T F na, blok, na, blok, na blockchainie Bitcoina. Tak więc all time high tu pokazane, jak tutaj on wspierali. Jest naprawdę dużo, dużo się dzieje na tym. Możecie wejść na ich Twittera. Dużo się dzieje na, na, na tym, co oni tutaj pokazują. Nowe pary są dodawane. L P Rewards, widzicie, jak tutaj Liquid Pairs y, nagrody, czterysta procent A P R, czterysta czterdzieści pięć. Oczywiście tutaj jak robimy parę, to musimy wiedzieć, że jest coś takiego jak impermanent loss. Można po prostu stracić pieniądze, jeżeli mamy asety, które są e, bardzo niestabilne, że to, bo jeżeli asety skaczą dziesięć, trzydzieści, sto procent w ciągu doby, to, a drugi w ogóle nie skacze, to może się zna-, to, to nasza pula może być taka po prostu, że danego aktywa będzie za mało i nasza mm, pozycja będzie upłynniona. Więc jeżeli korzystacie i robicie L P pairs, no to najlepiej to zrobić w zestawieniu stable to stable albo na przykład wrapped Ether do e, na przykład staked e, Lido Ether, no, no takie, które są po prostu podobne. Wtedy A P R może jest mniejszy, czyli tych e, nagród w skali roku jest mniej, ale e, są też wysokie, po dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, po piętnaście procent, zależy co. Tam niektóre widzieliście, że po sto, po pięćset, widzicie pięćset sześćdziesiąt cztery procent. No mega, ale to są bardzo niestabilne pary i musimy wiedzieć i aktywnie uczestniczyć, żeby tak naprawdę zarządzać tym wszystkim. Od tego są różne projekty, które automatycznie zarządzają. Wydaje mi się, że Aerodrome może kiedyś przebić e, market capem nawet takie coś jak Uniswap. Uniswap to jest pierwsza, można powiedzieć, największa zdecentralizowana giełda, e, która, no, no, którą raczej wszyscy znają, prawda? Bo Uniswap e, jest zła-, znany no, praktycznie przez wszystkich. Widzicie, że mamy dziewiętnaste miejsce. Market cap Uniswapu to jest jaki? To mamy osiem miliardów siedemset czterdzieści pięć milionów. No tam mieliśmy dużo mniejszy, prawda? Bo tam było zaledwie siedemset czterdzieści milionów. A przecież bull run tak naprawdę jeszcze się nie rozkołysał. Ja wiem, że blockchain, że Bitcoin po prostu skacze dzisiaj, jest fajnie, bo mamy siedemdziesiąt tysięcy. Natomiast yy, do, do tego, żeby on tak naprawdę przeleciał sto tysięcy, brakuje nam troszeczkę, a wydaje mi się, że to po prostu się stanie, tylko stanie się wtedy, gdy no, będzie halving, a halving jest za ile? Za chyba piętnaście dni. O co mi chodzi? Jak, chcę, jak chcecie go kupić? Jeżeli chcecie go kupić, no to możecie na przykład go kupić na Coinbase. Ale wiecie co? Nie możecie go kupić na Binance. A co to znaczy? Że to bardzo dobra, to jest, to jest bardzo dobre dla nas wszystkich. Z racji tego, że nie ma go na największej giełdzie takiej europejskiej, znaczy to nie jest europejska giełda, ale takiej, której Europejczycy korzystają, a jesteśmy przecież Europejczykami. I wiele ludzi na świecie korzysta z, właśnie z Binance, Amerykanie głównie z Coinbase i dlatego chodzi Coinbase Exchange. Wydaje mi się, że Aerodrome zostanie wprowadzony w niedługim czasie na, na Binance i wtedy po prostu jego, jego cena znowu skoczy do góry. I co możemy powiedzieć? Możemy go kupić też na przykład na... gdzie jeszcze? Na Bitmarcie, na BitGecie. Ja osobiście sobie zrobiłem tak, że kupiłem sobie Ethereum, a Ethereum sobie wysłałem na blockchainie właśnie Base, bo można w na Binance wejść sobie i Ethereum po prostu wysyłamy na blockchain Base. A dlaczego na Base, dlaczego Ethereum? No bo Ethereum to jest gas fees na, na Base, tak? Bo to jest druga warstwa Ethereum i tam właśnie za gaz, czyli za nasze transakcje płacimy w tokenie Ethereum, w Etherze. Więc tak to musi być i sobie zaswapowałem to na Aerodrome Finance właśnie. Czyli wszedłem sobie na ich giełdę, skorzystałem, oni sobie zarobili, ja sobie zaswapowałem, wszyscy są szczęśliwi, kwiatki są ogólnie kolorowe i <laughs> życie jest piękne. Czasami wiadomo, że nie, ale wiecie, o co chodzi. Mówimy tutaj o finansach. Akurat mnie kręcą krypto, myślę, że was też, jeżeli mnie słuchacie. Uważam, że Aerodrome Finance to naprawdę dobry token, który warto kupić i który będzie skakał. Teraz mamy troszeczkę w dół, no już podczas kręcenia filmiku to już idzie do góry, w dół, no jest, jest, jest volatility osiągnięte tutaj jakieś, prawda, idzie sobie do góry w tym momencie. Eee, I co? No i oby jak najwięcej takich tokenów. Jest to legitny token, to nie jest żaden meme coin, on ma wielkie utility. Ludzie, którzy się nie znają, pewnie będą przechodzili z zwykłych meme coinów na takie tokeny, które mają jakieś po prostu jakąś wartość, która nie jest zwykłym po prostu myśleniem, że coś pójdzie w górę czy w dół, tak, spekulacją zwykłą. Tutaj naprawdę te fees są dystrybuowane do nas i do protokołu. Wszyscy zyskują.
Słuchajcie, według mnie świetny token. Nie jestem oczywiście mm, doradcą finansowym, ale zobaczcie, zainteresujcie się tym tokenem. Jak na moje warto, o jeden osiemdziesiąt osiem. Mówię, ja zarobiłem tylko pięć, nie wiem, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt procent, nie pamiętam ile, coś takiego, no nie, ale uważam, że to jest dopiero początek. Szkoda, że nie wszedłem w to wcześniej. Chciałem, no ale wiadomo, nie można mieć wszystkiego, nie można mieć wszystkich tokenów świata, ale e, według mnie jest to świetny projekt. Nawet jeżeli kupicie go dzisiaj, mimo że jest to zaledwie dwanaście dni e, poniżej all time high, no bo dwa dolary były zaledwie dwanaście dni temu, a ktoś, kto wszedł przy zero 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 jeden centa, nawet dwudziestoma dolarami, no to mamy dwadzieścia, poczekajcie, dwieście, dwa tysiące, o jest, masakra. Jeżeli ktoś wszedł w tej najniższej cenie sto siedemdziesiąt cztery dni temu, to ja nie wiem, ile on ma pieniędzy, ale pewnie teraz zasuwa swoim pięknym Lambo i się z nas po prostu śmieje. Ja na razie Lambo nie mam, może kiedyś będę miał. Na razie jeszcze nie. I no tyle na dzisiaj. Zainteresujcie się tym projektem, możecie w niego wejść lub nie. Według mnie jest świetny. Nie jestem doradcą finansowym. Raz jeszcze dajcie lajka, zasubskrybujcie. Postaram się pokazywać Wam jak najwięcej, jak najlepsze projekty. Takich, które w nie wierzę, a jeśli nie wierzę, to mówię, dlaczego w nie nie wierzę <laughs> i opisuję. Nie, no w, w większość, ostatni token, który mówiłem, trochę mniej w niego wierzyłem, ale to tak samo jak z W I F-em. Więc jeżeli coś, coś mi nie pasuje, ale mam ten token, to mówię Wam też o tym. Mówię Wam szczerze po prostu, e, jak sprawa wygląda. Ten token jest dla mnie, według mnie, świetny po prostu. Trzymajcie się, cześć.